Siemanko, witam wszystkich w kolejnym odcinku naszej serii Polskie Gospodarstwo. Nie wiem już dokładnie, który to będzie odcinek, z tego względu, że troszkę mi się sprawa pokomplikowała i niestety przez program do nagrywania straciłem kilka odcinków z nawożenia oborniczkiem, wapnowania i jeszcze paru innych rzeczy było tam nagrane. Także nie wiem dokładnie nawet, co tam zostało, a co jest, ale teraz przedstawimy jeszcze parę rzeczy, których, które dokupiłem po sprzedaży rzepaku. Czyli jest w końcu ta przyczepa do robienia pożywionka dla krówek. Widzicie, jest troszkę zajechana, ale to standard u nas na gospodarstwie, że mamy przyczepę do T M R-u. I udało się zakupić wreszcie beczkowóz, z którego na pewno skorzystam niejednokrotnie. A tym bardziej myślę, że wiosną jeszcze będę mógł nawozić obornikiem pod ziemniaczki. To nie tak jak, a raczej gnojowicą. To nie tak jak obornik, że musi się rozłożyć w ziemi, tylko swobodnie można go dolewać na pole i uzupełniać azocik. A teraz zająłem się wywózką mleka, bo już troszkę się go uzbierało. Nie ma co zwlekać, cena jest jaka jest, w sumie przez cały rok praktycznie taka sama. A akurat zimą mamy trochę czasu, żeby go sprzedać i wywieźć, także nie ma co tracić czasu. Bo chciałem taki króciutki chociaż odcinek nagrać zimą, żebyście zobaczyli też, jak to u mnie wygląda, nie tylko wiosną. Tym bardziej, że tamte odcinki straciłem, no to dopiero wiosną mógłbym coś nagrywać i co kolejne żniwa tak naprawdę, gdzie już ich jest troszkę, to różnorodnych. Pochwalę się, że troszkę kredytu już zostało spłacone, pomimo tych wszystkich nowych zakupów dodatkowo doszły jeszcze nowe pola. Jakoś chciałem sobie urozmaicić grę, to znaczy coś więcej zarobić, więc dorzuciłem sobie ule. Tych uli jest już teraz naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo i myślę, że do wiosny jeszcze ich tyle zostanie, jeszcze coś tam się postaram zarobić na nich, a później zostawię ich może z pięć, maksymalnie dziesięć, nie tak jak teraz dużo. Chciałbym spłacić ten kredyt już szybko i mieć spokój, mieć jakieś możliwości na dalsze inwestycje. Chociaż i tak jak widzicie, cały czas jest coś nowego kupowane na gospodarstwie. Mimo tego kredytu są to kupowane i pola, I tą siedemnastkę nie widzieliście, była zakupywana na odcinku chyba siódmym, który nagrałem i niestety wyszedł mały klops. Także jest teraz pole numer siedemnaście, było nawożone obornikiem i jedyneczka, na którym było zboże, no chyba żyto czy coś tego typu, które chciałem przytrzymać. Myślałem, że może jeszcze urośnie, bo kupiłem wraz z uprawą na polu, gdzie to ja jadę za daleko. Jak fajnie sześćdziesiątka lata bokiem. Wraz z uprawą na polu, ale niestety ten, no fafiś dobrze zdążył odskoczyć. Temperatura zaczęła spadać i niestety wszystko uschło, co było na polu, całe żyto, więc długo się nie zastanawiając, po prostu to stależowałem, żeby nie ponosić jakichś większych strat. Dalej, dodatkowo jakiś tam ala poplon, <laughs> myślę, że jest dodatkowy w ziemi. Także no, jak widzicie, tyle tych uli teraz stoi. Naprawdę jest ich masa, multum. Przez to przynoszą też takie dochody, tego miodu jest sporo, więc jest co robić też przez cały rok przy tych ulach. Nawet teraz gdzieś tam sobie jeszcze latają. I serio to nawet nie wiem, jak tam pszczoły przez zimę się hibernują. Tak, że zimą nie produkują nam miodu. Nie, nie wiem, w kolejnym odcinku dogram jeszcze co po niektóre rzeczy, które były nagrywane, a nie wiem, czy, czy będą. No ogólnie pozdrawiam ludzi, którzy pisali mi w komentarzach. Pytałem się o mapę Goliszewo, czy nie zmienić czasami jej na swojskie pola, tak w skrócie mówiąc. Czy tego RolnikzWyboru czasami nie przerzucić właśnie na tą inną mapę. Bo widzę, że tutaj wam się spodobało to Rolmaszowo, a tamten Goliszew jednak jest troszkę z tyłu. Nie bardzo widzę, że jest oblegany czy chętnie oglądany. Jakoś mniej jest osób chętnych na tamtą serię. Nie wiem, czy to jest przez mapę, czy, czy przez co. Tak sobie to tłumaczę. No, nie, nie wiem, dlaczego może być inaczej. Może mi podpowiecie w komentarzu, czy czasami nie przejść na tamtą mapę właśnie, tak jak wspominam. Nie, może zrobimy jakąś ankietę na ten temat. Chociaż i tak jest nas tak mało, to ile tam ludzie by może cztery głosy oddali, więc troszkę słabo. Nie wiem. Zobaczymy z czasem. Jeszcze kilka odcinków z tego Goliszewa nagram.
Jeżeli dalej będzie taka klapa, to po prostu przechodzimy na inną mapkę i już nie będziemy się tam dłużej męczyć na niej. Tym bardziej, że sama mi się już troszkę tam znudziła i chciałbym już pograć na czymś innym. Tam nie wiem, kurczę, cały czas nie mam pojęcia, czy to było nagrane, czy nie, ale wspominałem też na temat tego, że mnie tam przyciągło, przyciągnął fakt, iż jest tam dużo tych upraw wszystkich, czyli ten multifruit, gdzie są, gdzie najbardziej mnie przyciągła cebula i marchewka do uprawy, bo sam chciałbym jej w tym roku, bo już mamy styczeń, także w tym roku uprawiać <clears throat> tak na próbę może z dziesięć arów marchewki, dodatkowo ile tam sześćdziesiąt siedemdziesiąt arów pietruszki, no i cebuli. Teraz może <clears throat> tak typowo na próbę, bo naprawdę już nie miałem gdzie, nie miałem miejsca na polu, więc zasiałem tylko coś koło pięciu arów może, może nawet mniej. Taka śladowa, znikoma ilość praktycznie, ale jednak zawsze coś. I zobaczyć sobie, jak to wszystko będzie wychodziło na stanowisku obok pietruszki. Praktycznie to, co było pietruszka zebrana, tego zeszłoroczna, to w to miejsce posiałem cebulę ozimą. Tak jak była zebrane trochę tej pietruszki, nie wszystko, jeszcze część mi została w ziemi. Mógłbym w sumie nagrać coś dla was z tego, z tego kopania, z tym, że jest to wszystko tak zautomatyzowane, że używam własnych rąk i łopaty do jej wykopywania, bo tak naprawdę nie opłacało mi się kupować jakiegoś wyorywacza do nich, a jest ona też posiana na wpłask, więc żadna kopaczka do ziemniaków czy jakaś kopaczka wibracyjna nic by tutaj mi nie dała. Jest po prostu wszystko za głęboko, można powiedzieć, korzonki. Gdy tylko bym wpadł taką kopaczką do ziemniaków albo wibracyjną, to praktycznie połowę korzeni bym poobcinał. To wszystko dłuższe, co było w ziemi, byłoby ścięte. A raczej nie dałoby się tak głęboko wpuścić w ziemię tych kopaczek, więc wolałem używać własnych rąk. Nie ma tego dużo, bo miałem tam Równe, chyba jedenaście arów czy coś tego typu. Bo nie wiem, taki kawałeczek przeznaczony właśnie pod czosnek piętnaście arów i pod pietruszkę dziesięć, jedenaście. Jakoś tak. I obok siebie były obie plantacje, z tym, że pietruszka ładnie wzeszła, a czosnek niestety nie, bo miałem mały problem z przechowaniem i z uprawieniem ziemi na zimę, na oziminę właściwie. I niestety z tego względu wrzuciłem czosnek, a właściwie ja wrzuciłem, tata wrzucił czosnek do garażu, do kanału, no takie coś, gdzie można sobie zejść na dół i naprawiać samochód od dołu. Wrzucił go do kanału. Ja go przetrzymywałem jakiś czas w piwnicy w domu, z tym, że zapach z tego czosnku roznosił się nieziemski i już przechodził z piwnicy do salonu, więc naprawdę w domu go było bardzo mocno czuć. Przez to tata wszystkie te worki z czosnkiem dał tam do kanału, a niestety tam była troszkę wilgoć, bo momentami mogła nawet napłynąć woda z dworu, z góry się przelewała, powiedzmy jak popadało troszkę śniegu, czy tam nawet deszcz, to mogło się wlać tam do środka. A dodatkowo pod ziemią panuje wyższa temperatura niż na zewnątrz, tak więc... O kurczę, fafik. Tak więc doszło do tego, że była duża temperatura i duża wilgotność. Zaowocowało to tym, że po prostu wyszedł grzyb na czosnku i nic z nim już praktycznie nie mogłem zrobić. Był on zaprawiony, ale kurczę, może jakieś opryski jeszcze jakbym zastosował na to, może by go jakoś odratował ten czosnek. No nie wiem, ja w każdym razie nie zrezygnowałem, wsadziłem go w ziemię, ale tak naprawdę wzeszło, wzeszła niewielka ilość, jak na to, co miałem. I dopiero przy zbiorach praktycznie zebrałem czosnku tyle, co mogłem utrzymać w obu rękach, a czosnek był tak duży. Hmm, ciężko mi porównać. Nie wiem. Malutki, o jak, te, jak ten przycisk czerwony, powiedzmy. Także naprawdę nic tam praktycznie nie było użytkowego. Wiadomo, zebrałem to, w domu się zawsze zje, ale na sprzedaż nic z tego by nie było.
Dobra, i tym oto akcentem myślę, że małym opowiadankiem i przeprosinami za to, że nie nagrałem dla was tych odcinków, ale niestety nie była to moja wina. Niestety program mi zaszwankował, ja nie dopatrzyłem się tego błędu i sporo fajnych rzeczy poszło w kosz. No ale myślę, że jeszcze nadrobimy to wszystko. Także dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam wszystkich. I jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj. Ja już się z wami żegnam. Także na razie, trzymajcie się, cześć.